Was wszystkich z... E, witam was wszystkich z kolejnego odcinka z gry Kate West. Jak widzicie, dzisiaj będziemy eksplorować świat, będziemy jeździć koniem po różnych zakamarkach i w ogóle. Musimy być do tego mocno przygotowani, więc wziąłem wszystkie potrzebne nam rzeczy. Na przykład em, pułapkę na niedźwiedzie, ognisko lub em, na przykład namiot. Nie wiadomo, kiedy na przykład będzie nas ktoś atakował. Weź, wziąłem, wziąłem też broń, dwa rewolwery, sikierę, lampę, lasso, taki toporek, czym się da rzucać. Em, łuk, no mamy wszystko, czego nam potrzeba na em, wy, wyprawę. I pojedziemy może pociągiem, bo nasza pierwsza wyprawa to jest Silver Hill. Jak widzicie, mamy Explore Forest and Find Silver Hill. Więc em, no, kiedy przyjedzie pociąg? Y, piszę tu gdzieś? Nie piszę, ale możemy poczekać. Za parę minut powinien być. W tym momencie jeszcze pójdę do... Jest ktoś jako barman? Nie, ale... Kurde, nie ma też medyka, bym sobie bandaże kupił. Nikogo tu nie ma, bym se kupił piwo i... Bym se kupił piwo na drogę, ale niestety nie. Nie mam jedzenia niestety, bo jedzenie kupimy na miejscu lub najwyżej upolujemy, żeby był taki totalny um, survival, a nie, że bierzemy sobie wodę od razu i jedzenie. Więc e, czekam my tutaj na pociąg. I zaczynamy naszą podróż i będziemy zwiedzać świat i zarabiać, więc em, no, o, widzę już nawet pociąg. Już nadjeżdża. Tylko ciekawe, czy on się tutaj zatrzymie. Tak. Dobra, zatrzymał się tutaj pociąg, będziemy mieli przejażdżkę. Tylko zrobię to, co każdy lubi robić. I będziemy ruszać w podróż. Wezmę szczelbę na wszelki wypadek. Więc za chwilę ruszamy. W tym momencie, kiedy mm, pociąg zatrzymuje się w Road City, to wyjeżdża stąd pociąg, więc no. Dla niego powinniśmy startować.
Pamiętam, kiedy rabowaliśmy ten pociąg, ale my nie będziemy go rabować. Akurat się zbliża noc. My tylko kawałek przyjedziemy do Silver Hill, więc trochę tylko pojeździmy. Więc za chwilę będziemy jeździć i jechać. Bo prawdopodobnie pociąg on pojedzie tu. Nie. On pojedzie tu? Nie, do góry. On pojedzie do góry. I jeżeli i on albo pojedzie tam, prawdopodobnie pojedzie tam, albo pojedzie tu. No już wystartowaliśmy? Jeszcze nie. Ale jak widzimy, on chyba pojedzie... Nie, nie, on chyba skręci. On chyba skręci. Nie, pojechał wprost. Czyli on będzie przez ten most jechał. Przez ten most będzie jechał. No, ciekawy, ciekawy. Bo ogólnie jakby ktoś... Um, ale to już wam chyba pokazywałem. A nie, ja wam, ja wam chyba tego nie pokazywałem. A to wam pokażę w dzisiejszym odcinku. Aha, bo tam ma taki tunel i on przejeżdża i wyjedzie tędy. No i on potem pojedzie tędy. Tutaj, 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 tutaj. I pojedzie w tam. Więc poczekamy, aż nasz pociąg wystartuje. Za chwilę będziemy ruszać. Już powinniśmy startować. Za kilka minut. No to się oni tam się strzelają. Okej, teraz. I za chwilę powinniśmy startować. Jakieś trzy minuty? Powinniśmy pojechać. Tak, startujemy.
Jedziemy. Gdzie mam wysiadać? No tu już powinniśmy. Okej, wysiadliśmy na swampach. W sumie mogłem tu piechotą przyjść, ale wolałem pociągiem się przejechać ten kawałek. Gdzie teraz? My teraz e, do Silver Hill. Czyli tu jest ta góra. No i wy- wykonaliśmy to zadanie. Bo dojechaliśmy tutaj. I nie pamiętam, gdzie to było dokładnie, ale było tutaj takie miejsce. O. No i to jest właśnie ten mm, stary bóg, jak widzicie. To jest posąg tego takiego ziomka. Już już widzieli, to jest posąg. Więc, y, no i to je, i tutaj możemy sobie trochę, trochę sobie silvera pokopać. A kilof na szczęście wziąłem. I potem sobie to sprzeda- sprzedamy oczywiście. No już tu nieraz byliśmy. Trochę sobie pozyskujemy tego. Tutaj zaraz namiot zrobię i się prześpię. Mogłem jeszcze pościnać tutaj, ale nie wiem. Albo u Huntera w sumie się prześpię, bo to nie ma większy. Niedaleko jest Hunter, to jeszcze tam u niego chyba siekierkę kupię. W sumie nie muszę spać, bo już się poranek zrobił. W ogóle, jakby ktoś nie wiedział, to to jest ten opuszczony dom z takiego jednego odcinka. Ci, którzy, em, z, ci, którzy oglądają tą grę, to będą wiedzieli, o co chodzi. I dokładniej e, ten staw, który tam jest, to też będziecie znali. No i tą górkę, która jest tam, to też będziecie znali z odcinka jednego. A to wszystko zwiedzałem w tej grze. A dom Huntera to już dużo razy się pojawił.
W sumie nie jestem śpiący, bo w pociągu, bo ja pociągiem wyruszałem, więc no, niedawno, więc nie jestem śpiący. Ale Huntera, do Huntera też sobie skoczymy. Sprzedamy mu ten silver, który teraz zbiorę, ale zebrę sobie go do końca. A i potem pojedziemy pociągiem na Pinewood, e, Pinewood Hills. Jak widzicie, e, mamy takie zadanie, że pojedziemy na Pinewood Hills. E, Pinewood Hills jest e, tutaj. Więc pociąg się teraz zatrzymie prawdopodobnie. No i znowu wyjedzie ten, więc ja myślę, że zdążę jeszcze do tego Huntera skoczyć i będziemy czekać znowu na pociąg. Żebyśmy mieli, żebyście mieli taką przejażdżkę pociągiem. O, emeralda zdobyłem za trzysta. On jest rzadki bardzo. Emeraldy są bardzo rzadkie. Ale da się zdobyć. No i zdobędę sobie to do końca. No i w sumie pojadę do tego Huntera właśnie. Boże, ale, to, ale ta gra ładnie w ogóle wygląda. No naprawdę, nie wiem jak to płynnie chodzi w ogóle. Ile mam pingu w tej grze? Nie, to tylko to. osiemdziesiąt pięć, a to nawet mało. siedemdziesiąt siedem. To nawet mało pingu. No tu się akurat zregenerował. Ja tak do końca sobie to skopię po prostu. O, chciałem trochę pieniądzów zarobić i se nową, i se lepszą siekierkę kupię. No jeszcze ostatniego bym potrzebował. I nagle emerald boom jeszcze jeden, byłoby śmiesznie. Nie. Dobra. Em, to biorę swojego konia. Abrian. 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 Dobra, jest Abrian. I lecimy. O, te, te jeziorko akurat to nie jest te, ale tamte właśnie to było. I będziemy tak zwiedzać sobie ten, ten świat.
No i tu jest od razu Hunter chyba. Tak, Hunter jest niedaleko. No i tu jest od razu Hunter. Jeżeli te nazwisko będziecie też znali z jednego odcinka. Ojej, oj, facet. Ja muszę ci pierwszy emeralda sprzedać. A da się u niego sikierki kupić. Co prawda nie da się u niego kupić kilofa, ale sikierę się da. Więc super. Sobie kupimy drugą sikierę. No i kupimy sobie tą. No i teraz, um, czekajcie, już wystartował ten pociąg? O kurde, on już wystartował. No to najwyżej wrócimy drugim, trudno. Bo chcę wam pokazać, jak dobra jest siekiera levelu dwa. Siekiera levelu dwa mniej więcej um, naprawdę mocno ścina. Znaczy, nie chodzi o to, że mocno ścina. Tylko patrzcie, ile drewna wyskakuje z tych drzew drugich. Patrzcie. Prawda tu daje bardzo dużo tego drewna. Daje sześć od razu za tego jakby, za jedno. Ten facet będzie naprawdę chciał z nami walczyć, nie? Jeszcze tam strzelają panowie. Mm. Więc dwa drzewa sprzedacie już za sto dwadzieścia. To znasz? Tak, to jest mój. Więc dwa drzewa sprzedacie za sto dwadzieścia, więc naprawdę trochę dużo. A trzy to już za sto siedemdziesiąt, więc opłaca się. Nie, chyba źle. Czekajcie. Mamy już dziesięć, czyli to będzie stówka. O ile oni cenie zmienili. Dobra, w sumie sprawdzę, żeby się upewnić. No tak, to będzie stówka. Tak, stówka. dziesięć, dziesięć S to jest stówka, czyli jedno jakby ten kosztuje czterdzieści.
Więc no. Aha, facet se łuk, łuk kupił, nie no super. Fajnie, że se facet łuk, łuk kupił. Jak słyszycie, oni, ktoś się tam strzela, ale mnie to nie obchodzi, bo to nie moja sprawa. Niech się strzelają. No i e, pozostaje nam czekać tylko, aż będzie em, kolejny pociąg, bo trochę poczekamy w sumie. Już nie wiem, jak długo możemy, po- nie wiem, jak długo poczekamy, bo jeden pociąg jest w tym momencie tutaj. I no trochę trzeba będzie czekać na jeden pociąg, ale dobra, to tutaj raczej, to się raczej szybko zrobi. Więc ja sobie tutaj będę ścinał, w sumie nie wiem, wiecie co? Zetnę sobie to. O nie, chyba kilka spadło. A tam jakieś? Nie, ile mam? No jeden spada, ale okej. Już mniejsza. Sprzedam sobie to i będę czekał na przystanku, gdzie przystanek jest na Fort e, Tyrell. No i zrobię wam tam cięcie, no i w sumie nie. Teraz wam sobie zrobię cięcie. Sobie sprzedam to i sobie pojadę do tego miejsca. Więc robimy szybkie cięcie. Jedzie już tu, jedzie już tu pociąg. Ła! Eee, super. E, cięcie. Okej, jak widzicie, my już tutaj dojeżdżamy. Jesteśmy na Pinewood, na Pinewood Hills. Już prawie. No i w sumie jesteśmy już tutaj. O Boże, tu są niedźwiedzie, a o tym nawet nie wiedziałem. A nie chcę tym niedźwiedziem. Boże, ile tu jest niedźwiedzi! Dwa, dwa niedźwiedzie widziałem w tym momencie. W ogóle... Um, ja mam w ogóle... Wow, jak tu jest wysoko w tym momencie. Buffalo Rigger, jesteśmy na Buffalo Rigger. Ale tu jest... O, dobra, dostałem to. Jesteśmy na najwyższej górze w sumie, prawie chyba. Nie wiem. Jak ja tu nigdy nie byłem, gdzie ja w ogóle jestem? Jak bardzo wysoko. I siedemdziesiąt pięć dostaliśmy dolarów za to. Przynajmniej można pozwiedzać świat. Teraz eskl- e, wiem teraz, co mam robić. Mamy po prostu... Ciekawe, czy jest tutaj coś ciekawego, bo chyba nie.
Kurde, obok niedźwiedzia. Ha! W ogóle ktoś tam rabuje, więc spróbuję go zabić. Cześć! Halo. Będzie też takie łatwe. Kurde. A, nie chce mi się go gonić, odpuszczę mu. O kurde, to jest jeszcze ktoś? Kurde, nie udało mi się. Muszę go złapać. No kurde, co jest? Bardzo ciężko go złapać. No mnie ogólnie zabił, ale ja to mam gdzieś. Hmm. Bo tak w sumie to ja muszę teraz tylko jaskinię zeksplorować, która jest obok Pueblo Eldorado. Więc, em, no, pozwiedzaliśmy tutaj trochę świat. Przejażdżki takie różne. I teraz wystarczy tylko zwiedzić tą niby tajemniczą jaskinię. Go to cave, e, go, znaczy, go to a cave, exploring and find the desert um, cave. Go to cave, exploring and find the desert cave. No to ja wiem, gdzie jest desert cave. Desert cave był... Wait. Boże, desert cave. Tu jest desert cave. Tutaj jest desert cave. Tak? Desert mine. Ojejku. Z Desert Mine. Nie jest Desert Cave. O Boże, ja jestem... Go to go cave, exploring and find the desert cave tunnel. Mm. Ja wiem, o co im może chodzić. Wiem, o jakie miejsce może im chodzić. Wiem, jak się do tego miejsca oczywiście dostać. Pamię- pamiętacie tą jaskinię? Um, to jest oczywiście z poprzedniego odcinka. Jaskinia bandytów. Znaczy ja to tak nazwałem. A to nazwałem jaskinią bandytów, gdzie tam jest zjadłe piranie. Zapraszam do poprzedniego odcinka. Um, tu jest ta... Nie, tak, tu jest ta jaskinia bandytów. Było tak samo. Desert Mine. No i im chyba chodziło o te miejsce. Pamiętam, kiedy ja stąd spadłem, ale...
Dobra, nie spadłem. No i tu są te straszne piranie, to każdy zna. Ale nie, nie wiem. Go to cave, explore and find the desert cave. Desert cave tunnel. No to poszukam tunelu. Tutaj. Tunel. Boże, jakie to było creepy. Ja myślałem, że tu jakiś potwór wyjdzie zaraz. A to po prostu ptaki, tak. E, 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 Kogut, kogut, a nie ptaki. Ale ja się trochę przestraszyłem tego dźwięku. W ogóle tutaj jest jakaś gnojówka. Więc no. <laughs> Ale ten odcinek będzie trochę dłuższy. No nie wiem, o co chodzi z tym desert. Go to the cave and exploring and find the desert cave tunnel. To akurat nie wiem, gdzie to może być. Więc to by było już na tyle z eksplorowania. Zwiedziliśmy parę miejsc, które mogą wam się przydać. Albo i też nie. Pokazałem wam, jak działa siekiera. Em, no i em, tam trochę postrzelałem. Em, no i e, pojeździłem pociągiem. Więc to by było na, ty na tyle z dzisiejszego odcinka. Em, do zobaczenia i widzimy się w kolejnym. A nie, je jeszcze przepraszam. Jeszcze jedną, w sumie po co wam to wiedzieć, do zobaczenia. Ale nic ważnego. Że, dobra, już to wam powiem, skoro już zacząłem gadać o tym, to tutaj, em, tutaj jak widzicie jest taki most em, i tam pod wodą jakby jest em, z- zatopiony pociąg. W sensie, że po prostu zatopiony pociąg, że tu jest ten most, no i tam pod tym mostem jest em, po prostu zepsuty, zatopiony pociąg. Więc no, do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku z tej gry.